Dzień dobry. Na dzisiejszej lekcji zajmiemy się objętością prostopadłościanu, ale zanim do tego przejdziemy, to powtórzymy sobie wczorajszą lekcję, czyli tak naprawdę co to jest objętość i w jakich jednostkach ją wyrażamy. Przyglądając się na ten przykład, gdzie mamy dwie skrzyneczki, żółtą i zieloną, wypełnioną ziemią, co możemy powiedzieć? Że żółta skrzynka ma większą pojemność, tak? Czyli więcej tej ziemi zmieści się do skrzynki żółtej. A jak to inaczej możemy powiedzieć? Że ziemia w tej żółtej skrzynce ma większą objętość. Objętość jakiejś figury to jest to, co ją wypełnia, co znajduje się w środku. Objętość danej figury możemy wyrazić, gdy tą figurę, tą bryłę wypełnimy szczelnie jakimiś innymi mniejszymi figurami. Tutaj na przykład na rysunku jest figura, która składa się z 7 jednakowych sześcianików. I mówimy, że objętość tej figury za pomocą tych sześcianów wyrażona, ta objętość wynosi 7 jednostek. Składa się z wypełnionych 7 sześcianików. Jak już zapoznaliście się na wczorajszej lekcji, objętość wyrażamy w jednostkach i tutaj jest mała trójka u góry, to są jednostki sześcienne. Pola, czyli takie figury płaskie, wyrażaliśmy w jednostkach kwadratowych. Mieliśmy dwójkę. Mierzyliśmy na przykład pole działki, ogrodu, jakiejś figury płaskiej. Teraz zajmujemy się figurą przestrzenną, która ma już 3 wymiary, dlatego objętości wyrażamy na przykład w milimetrach sześciennych, w centymetrach sześciennych, to są takie mniejsze jednostki, ale także są jednostki większe, jak decymetr sześcienny, metr sześcienny czy kilometr sześcienny. Co to jest? Na przykład 1 kilometr sześcienny to jest objętość sześcianu, który ma krawędź 1 kilometr. Omówię teraz zadanie pierwsze, które mieliście zadane do samodzielnego wykonania. Mamy 4 rysunki 4 brył. Każda bryła została ułożona z jednakowych sześciennych kostek o krawędzi 1 decymetr. I mamy określić objętości tych 4 brył. Narysuję taki mały sześcianik odręcznie.
Czyli każda figura jest zbudowana z takiego małego sześcianu o krawędzi 1 decymetr. Czyli wszystkie krawędzie, które mamy w tym sześcianie, wynoszą 1 decymetr. I objętość wyrażamy literką V, dużą literką V. Objętość takiego sześcianu to jest 1 decymetr sześcienny. Na dzisiejszej lekcji dowiesz się właśnie dokładnie, dlaczego akurat 1 decymetr sześcienny. I skoro objętość jednego takiego sześcianiku to 1 decymetr sześcienny, bo jest to krawędź sześcianu ma krawędź 1 decymetr, no to wiemy, że objętość jednego takiego sześcianu to 1 decymetr sześcienny. To żeby podać objętość każdej z tych brył, musimy policzyć, z ilu sześcianików się ona składa. Sześcianików o objętości 1 decymetr sześcienny. No to liczymy tutaj. Zauważ, że niektóre sześciany nie są widoczne. I musimy tutaj wierzyć, że nie ma nigdzie luk, tylko sześciany stoją jedne na drugich. Czyli na przykład pod tym sześcianem nie ma dziury, tylko on stoi na danym innym sześcianie. Jak to liczymy? Tutaj już widzimy 3 sześciany. Za nim też są 3 sześciany. To już mamy 6, 7, 8. Mamy 8 takich sześcianów o objętości 1 decymetr sześcienny. Możemy sobie zapisać 8 razy 1 decymetr sześcienny, czyli objętość tej żółtej bryły wynosi 8 decymetrów sześciennych. Bryła niebieska również jest zbudowana z sześcianów o objętości 1 decymetr sześcienny. Liczymy, ile takich sześcianów mamy. 1, drugi, trzeci i tam pod spodem jest czwarty. Tu jest piąty. To są te na pierwszym poziomie 5 sześcianów. Szósty, siódmy, ósmy. Również 8 sześcianów, czyli 8 razy objętość 1 decymetr sześcienny, bo jeden sześcian ma właśnie 1 decymetr sześcienny. Objętość bryły niebieskiej 8 decymetrów sześciennych. Liczymy objętość zielonej bryły. 1, 2, 3, 4 i z tyłu tam też są 4, czyli na pierwszym poziomie 8 sześcianików, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sześcianików, czyli objętość 13 decymetrów sześciennych. Wszędzie są jednostki sześcienne, w nich wyrażamy objętość. I ostatnia <clears throat> figura 1, 2, 3, 4, 5, 6 i z tyłu również 3. To jest 9, 10, 11, 12. 12 sześcianików, objętość 12 decymetrów sześciennych.
Mieliście do wykonania również zadanie piąte. Zielony klocek ma takie same wymiary jak sześcian zbudowany z 8 żółtych klocków. Czyli jeden zielony to to samo co 8 mniejszych żółtych. A figury bryły w tych podpunktach ABC są zbudowane z zielonych klocków. My mamy określić, ile żółtych sześcianików mamy użyć do zbudowania każdej bryły zielonej. Czyli jeden taki sześcian składa się z 8 mniejszych. To co trzeba zrobić? Musimy najpierw policzyć, ile jest dużych zielonych i pomnożyć razy 8, bo w jednym takim jest 8 małych żółtych, w drugim 8, kolejnym 8 i tak dalej. Najpierw sobie zliczymy, ile jest zielonych sześcianików. 1, 2, 3, 4, z tyłu również 4 mamy 8, 9, 10. Tak? Czyli to jest 10 sześcianików razy każdy sześcianik ma 8 mniejszych, zbudowany jest z 8 mniejszych tych żółtych sześcianików, czyli razy 8 równa się 80. Tyle małych żółtych sześcianów byłoby potrzebnych do wypełnienia tej figury z podpunktu A. Liczymy, ile jest zielonych sześcianów w podpunkcie B. 1, 2, 3. Tam również są 3 i jeszcze 3. To na dole pierwszy poziom to jest 9 sześcianów. 10, 11, 12, 13 i jeszcze 14, 15 z tyłu. 16, 17, 18 takich sześcianów razy 8 tych małych żółtych sześcianików równa się 144 żółtych sześcianów. I ostatni podpunkt. 1, 2, 3, 4 i z tyłu również 4, czyli mamy 8 na pierwszym poziomie, 8 na drugim to jest już 16, 17, 18, 19, 20 sześcianów zielonych razy 8 żółtych równa się 160 żółtych małych sześcianów. To teraz już przejdziemy do właściwej dzisiejszej lekcji, czyli objętości prostopadłościanu. Na dzisiejszej lekcji poznamy wzór, który pozwoli nam naprawdę bardzo szybko liczyć objętość prostopadłościanu. Co to jest ta objętość? Objętość prostopadłościanu to iloczyn długości krawędzi wychodzących z jednego wierzchołka. I to jest wzór, który poproszę zapisać pod tematem lekcji wraz z objaśnieniem, co to jest. Można sobie również taki prostopadłościan narysować. O co tutaj chodzi? Bierzemy sobie jeden wierzchołek naszego prostopadłościanu I patrzymy, jakie trzy wierzchołki z niego wychodzą. Tylko trzy. Nie ma więcej krawędzi, które z jednego wierzchołka wychodzą. To są trzy krawędzie i jeżeli je przez siebie pomnożymy, długości tych krawędzi wychodzących z jednego wierzchołka, to obliczymy objętość prostopadłościanu. Jeżeli weźmiemy inny wierzchołek, na przykład ten, to z niego również wychodzą trzy długości i będą one takie same jak wychodzące te z tego tutaj czarnego wierzchołka, który zapisałam, który zaznaczyłam. Zobaczmy sobie zatem pewną animację. Mamy tutaj sześcianik, który jest jeden na długość, jeden na szerokość, jeden na wysokość. Tak? Wszędzie tutaj są te wymiary ustawione na 1. Jego objętość to 1. Czyli tak jak wcześniej Wam podawałam, objętość na przykład sześcianu o krawędzi 1 cm to 1 cm sześcienny. Objętość to 1. Biorę sobie na przykład ten wierzchołek, tutaj ten, co zaznaczam. I mnożę przez siebie trzy długości. Długość tę, tutaj tą wysoką i tutaj tą idącą, co teraz zaznaczam. Czyli to jest 1 razy 1 razy 1. Dostaję objętość 1. Teraz na przykład zaznaczę sobie długość mojej bryły na 2, czyli jest długa na 2, albo sobie zaznaczymy długość na 3, a szerokość na 2, czyli jest na 3 sześciany długi i na 2 szeroka ta bryła. Jaka jest objętość? Zobaczcie, że od razu nam się zmieniło na 6. Dlaczego tak? Mam 3 sześciany na długość razy 2 na wysokość, to już jest 6, razy 1 na wysokość. Liczymy sobie tutaj te krawędzie. To jest 6. Co gdybyśmy jeszcze dołożyli jeden rządek, czyli teraz mamy wysokość już jako 2. Jaka będzie objętość? No to liczymy tak naprawdę, z ilu sześcianików o objętości 1 składa się ta nasza bryła. 3 na długość, 2 na szerokość, to już jest 3 razy 2, 6, razy 2 na wysokość, 12. A gdybym ja sobie zrobiła 4 na długość, no to 4 na długość, damy jeszcze 3 wysokości. Z ilu takich jednostkowych sześcianników składa się ta bryła? 4 na długość, razy 3 na szerokość, to już mamy 12, razy 2 na wysokość, 24. Dlatego objętość prostopadłościanu oblicza się mnożąc trzy krawędzie wychodzące z jednego wierzchołka. Jak patrzę na ten wierzchołek, to muszę obliczyć tak naprawdę trzy wymiary. Długość, szerokość, wysokość. Jak je pomnożę, to obliczę tak naprawdę środek, z ilu tutaj jednostek składa się ta moja bryła. Mam nadzieję, że to jest wszystko tutaj widać na tej animacji. Mogę jeszcze tutaj tak pokazywać, że teraz objętość jest 36, jakbyśmy zliczyli, jest tutaj 36 tych sześcianików. Teraz objętość 24, bo mnożę 4 sześciany na długość, 2 na szerokość, to jest 8, razy 3 na wysokość 24. Dlatego jest taka objętość. No dobrze, no to przejdziemy sobie do wykonywania zadań. Zaczniemy od zadania pierwszego, strona 237 z podręcznika. Oblicz objętości poniższych prostopadłościanów. Pamiętamy, że musimy mieć trzy te same jednostki, więc jeżeli coś nam się nie zgadza, musimy na wspólną jednostkę sprowadzić. Dobrze, mamy podpunkt A. Biorę sobie ten wierzchołek, na przykład, a następnie wyszukuję sobie, ja jeszcze zaznaczę na kolory, trzy wierzchołki, trzy krawędzie wychodzące z tego wierzchołka. To jest ta krawędź, ta, albo zrobimy innymi kolorami może. To zrobimy tą krawędź różową, a tą krawędź może być zielona. I teraz, jak obliczamy objętość? V równa się, zapiszę ogólny wzór A razy B razy C. To są trzy literki oznaczające nasze długości krawędzi. Równa się. Dobrze, no to zaczynamy. Za A podstawiam jedną z krawędzi, na przykład 2 cm. Razy moim B jest druga krawędź wychodząca z tego wierzchołka, niech to będzie, że to jest 3,5 cm. I razy C to jest trzecia długość krawędzi wychodząca z tego wierzchołka, czyli 8, pionowo 8 cm. I równa się, obliczamy, 2 razy 3,5 to jest 7 cm, 7 razy 8, 56 cm. Mnożymy przez siebie 3 razy centymetry, więc są to centymetry podniesione do trzeciej potęgi, inaczej centymetry sześcienne. Czyli objętość pierwszego prostopadłościanu to 56 cm sześciennych.
To był podpunkt A, teraz podpunkt B. Biorę sobie na przykład ten wierzchołek i mam trzy krawędzie. Ta krawędź ma jaką długość? 7. Ona jest taka sama jak ta. Teraz biorę pionową krawędź, ona ma długość 7. I biorę trzecią długość i ona ma długość 7. Czyli to jest sześcian. V to się równa 7 decymetrów razy 7 decymetrów razy 7 decymetrów. Równa się 7 razy 7, 49 decymetrów kwadratowych, bo pomnożyłam dwie jednostki, razy 7 decymetrów, równa się, chwila dla Was, wynik 343 decymetry sześcienne. I ostatni podpunkt. No to bierzemy ten wierzchołek i mamy krawędź pierwszą, krawędź drugą i krawędź trzecią. Oczywiście jak wezmę sobie na przykład ten wierzchołek, to też mnożę przez siebie trzy krawędzie. Taką krawędź, taką krawędź i tutaj tą krawędź. To są dokładnie te krawędzie. To są trzy wymiary prostopadłościanu. Jak podajemy wymiary prostopadłościanu, to podajemy właśnie trzy długości. No dobrze. Ale co możemy zauważyć? Wszystkie trzy jednostki są inne. Czyli musimy do tej samej jednostki sprowadzić. No, do czego Wam wygodniej. Ja może sobie tutaj sprowadzę wszystko do, niech będzie centymetrów. Czyli zapiszę sobie już od razu 40 centymetrów mi się zgadza. 50 milimetrów to się równa ile? 5 centymetrów, a 2,5 decymetra to się równa 25 centymetrów. Jeżeli już sprowadziliśmy na te same jednostki, to dopiero teraz możemy obliczać objętość, czyli mnożymy 40 cm razy 5 cm razy 25 cm, to się równa 40 razy 5, 200 cm kwadratowych razy 25 cm to się równa 2 razy 25, 50 i dopisujemy 2 zera centymetrów sześciennych. Oczywiście, jeżeli sprowadzicie do milimetrów, wynik dostaniecie w milimetrach sześciennych. Jak sprowadzicie do decymetrów, objętość wyliczycie w decymetrach sześciennych. Jeżeli nie jest konkretnie powiedziane, proszę sprowadzić do takiej i takiej jednostki, to sprowadzacie sobie naprawdę do której jest Wam wygodniej. I już trzy objętości są obliczone.
Co teraz w zadaniu drugim? Oblicz objętość prostopadłościanu o wymiarach. To jest to samo zadanie, dokładnie, tylko nie ma rysunku. Ale te trzy długości, tak właśnie, tak jak wcześniej wspomniałam, podając trzy długości wyraża się właśnie wymiary prostopadłościanu. I te trzy długości to są trzy krawędzie wychodzące z jednego wierzchołka. Czyli tak naprawdę to, czego my potrzebujemy do objętości. Do objętości potrzebujemy trzech krawędzi wychodzących z jednego wierzchołka, a jeżeli mamy właśnie wymiary prostopadłościanu, to to są te trzy krawędzie. Ja zrobię podpunkt A, dla Was jest podpunkt B. Zwracam uwagę na jednostki. Tu milimetry, a tutaj dwa razy są centymetry. Więc musicie sobie do milimetrów lub centymetrów sprowadzić. Więc ten podpunkt jest dla Was. Robię podpunkt A. Objętość to się równa. Mnożę przez siebie wszystkie trzy długości krawędzi, bo to są krawędzie wychodzące z jednego wierzchołka. Równa się 7 razy 9, 63 decymetry kwadratowe razy 2 decymetry równa się 126 decymetrów sześciennych. I już jest obliczona objętość. Wy w ten sam sposób robicie podpunkt B, tylko najpierw musicie mieć te same jednostki. Zrobimy jeszcze z zadania trzeciego, zrobię podpunkt A, podpunkt B, C, D jest dla samodzielnego wykonania. Oblicz objętość sześcianu o krawędzi. Co to jest sześcian? To jest figura zbudowana z sześciu ścian, takich samych, oj, przepraszam, które są jednakowymi figurami, czyli kwadratami. I wiemy o sześcianie jeszcze to, że wszystkie krawędzie są tej samej długości. No jeżeli nie zbudowane z kwadratów, no to są te same długości wszystkie krawędzie. Czyli jak ja mam obliczyć objętość sześcianu o krawędzi 4 cm, czyli tu jest 4, tutaj 4, tutaj 4, wszędzie każda krawędź to 4 cm. Do objętości muszę mieć 3 długości krawędzi wychodzące z jednego wierzchołka. Ale wszystkie trzy są takie same. Możecie się spotkać z takim wzorem na objętość sześcianu, a to inaczej jest a do potęgi trzeciej. Czyli jeden wymiar, no bo wszystkie są czwórką, Podnoszę do trzeciej potęgi, albo inaczej 4 cm razy 4 cm razy 4 cm. I to, i to równa się tyle samo. Ta krawędź, ta krawędź i ta krawędź to są 3 czwórki, więc mnożymy 4 razy 4 razy 4. I wynik to 4 razy 4 to jest 16, 16 razy 4, 64 cm sześcienne i tutaj jest to samo. I to jest objętość sześcianu o krawędzi 4 cm. W ten sam sposób robicie pozostałe trzy podpunkty, tylko tutaj jest w milimetrach wyrażone, tutaj w decymetrach, tutaj w metrach. Objętość sześcianu jest naprawdę prosta, bo wystarczy krawędź 3 razy przez siebie pomnożyć. Czyli podsumowując, co musicie samodzielnie zrobić? Podpunkt B z zadania drugiego, podpunkt B, C, D z zadania trzeciego, a także poproszę o zrobienie zadania pierwszego i drugiego ze strony 122 z ćwiczenia. To tyle na dziś. Dziękuję.